Serial Chojrak Tchórzliwy Pies w czasie swojej emisji był prawdziwym źródłem koszmarów dla wielu dzieciaków. Każdy odcinek opowiadał o różowym psie, który musiał stawiać czoła upiornym, paranormalnym stworzeniom, by chronić starsze małżeństwo, które go kiedyś przygarnęło. Chojrak i jego właściciele mieszkają dosłownie pośrodku niczego, co czyni każde odwiedziny tych przerażających postaci jeszcze bardziej niepokojącymi. Czym wyróżniają się złoczyńcy w Chojraku? W przeciwieństwie do klasycznych, przerysowanych potworów z kreskówek, wielu z nich jest sprytnych, sarkastycznych i subtelnie złowrogich. To właśnie ich nieoczywista natura w połączeniu z dusznym klimatem serialu potęguje atmosferę grozy. Serial mimo upływu lat wciąż robi wrażenie i często uznawany jest za jeden z najstraszniejszych programów animowanych, pełen najbardziej niepokojących złoczyńców. Zanim przejdziemy do listy najbardziej przerażających złoczyńców z kreskówki Chojrak Tchórzliwy Pies, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji dla mojego kanału, co bardzo pomaga w jego rozwoju. Fred. Fred, który po raz pierwszy pojawia się w odcinku Dziwny Fred, jest bratankiem Eustachego i Muriel. Na pierwszy rzut oka wydaje się być miłym i uśmiechniętym człowiekiem. Jego szeroki uśmiech towarzyszy mu praktycznie w każdej scenie. Fred jest z zawodu fryzjerem, jednak cierpi na trichotemnomanię, czyli obsesję polegającą na niekontrolowanym goleniu i obcinaniu włosów. Jego wieczny, niepokojący uśmiech w połączeniu z tym, jak operuje nożyczkami, wywołuje u Chojraka paranoję. Fred z determinacją próbuje ogolić psa do samej skóry, ignorując jego sprzeciw. W końcu jego niekontrolowane skłonności doprowadzają go do umieszczenia w domu dla dziwacznych fryzjerów. Fred to jeden z najbardziej niepokojących bohaterów serialu, a jego spokojna, niemal hipnotyczna postawa czyni go szczególnie pamiętnym. Demon Materaca. Demon Materaca nawiązuje do klasycznych motywów horrorów opowiadających o opętaniu i egzorcyzmach. Zgodnie ze swoją nazwą jest to nadnaturalna istota, która potrafi przejmować kontrolę nad materacami, a także nad osobami, które na nich śpią. Przykładem tego jest Muriel, która pod wpływem demona materaca zmienia się w zielone stworzenie z falującymi włosami i przerażającym, demonicznym głosem. Jakby tego było mało dla Chojraka, demon na krótko przejmuje również kontrolę nad Eustachym, co dodatkowo potęguje grozę sytuacji. Demon Materaca to postać, która perfekcyjnie łączy elementy klasycznego horroru z niepokojącym klimatem charakterystycznym dla tego serialu. Okrutny weterynarz. Okrutny weterynarz to jeden z najważniejszych antagonistów w historii Chojraka i prawdopodobnie pierwszy potwór, z którym nasz bohater ma do czynienia. W odcinku Wspomnienie przeszłości Chojraka dowiadujemy się, że to właśnie ten weterynarz rozdzielił Chojraka z jego rodzicami. Doktor wykorzystał ich do swojego nieudanego eksperymentu, który polegał na wystrzeleniu ich w kosmos. W efekcie stracili życie, pozostawiając Chojraka osieroconym. Weterynarz z pozoru wygląda na życzliwego starszego pana, który częstuje psy cukierkami, by je zwabić. Jednak gdy już przejmie nad nimi kontrolę, poddaje je sadystycznym i brutalnym eksperymentom. Okrutny weterynarz to postać, która na zawsze pozostaje w pamięci widzów, symbolizując najgłębsze traumy Chojraka. Siostry Stitch.
Elisa i Eliza Stitch to syjamskie bliźniaczki, które prowadzą sklep z własnoręcznie szytymi kołdrami. Ich działalność ma jednak mroczną stronę. Siostry często porywają młode kobiety i wszywają je w swoje kołdry, na zawsze więżąc ich dusze w swoich dziełach. Ich blada cera, złowrogie uśmiechy i przerażające głosy potęgują ich niepokojącą aurę. Podobnie jak wspomniany wcześniej okrutny weterynarz, siostry udają sympatyczne starsze panie, które oferują swoje kołdry niczego nieświadomym klientom. Według mitologii serialu żyły w czasach prehistorycznych. Gdy weszły w posiadanie nici zdolnych do więzienia ludzkich dusz, zyskały nieśmiertelność. Królowa Czarnej Kałuży. Królowa Czarnej Kałuży to podwodna istota, która uwodzi swoje ofiary, zwabia je do swojego podwodnego pałacu, a następnie je pożera. W przeciwieństwie do typowych nimf morskich, królowa nie czeka biernie na swoje ofiary. Sama aktywnie poluje na potencjalnych nieszczęśników. Jej moce budzą grozę, ponieważ potrafi zmienić się w dowolną formę wody, od pary aż po kranówkę. To sprawia, że możliwości jej ataku są praktycznie nieograniczone, a ofiary mogą pochodzić z każdego zakątka świata. Królowa zyskała swój przydomek dzięki charakterystycznej metodzie polowania. Zwabia swoje ofiary do kałuż, które następnie zamyka, więżąc ludzi w pustce bez wyjścia. Wrzód. Jedna z najbardziej surrealistycznych postaci w serialu to dosłownie wrzód z maleńkim ludzkim ciałem. Postać ta więzi ludzi w obskurnym pokoju pokazowym i zmusza ich do zaprezentowania swoich talentów. Jeśli nie spodoba mu się ich występ, zanurza ich w basenie z toksycznym kwasem żołądkowym. Jego historia jest jeszcze dziwniejsza. Wrzód był kiedyś człowiekiem mieszkającym w Hollywood. Zniechęcony showbiznesem i pretensjonalnym stylem życia, zamienia się w cyniczny, samotny wrzód we własnym żołądku. Proces, w którym dochodzi do takiej przemiany w monstrum, nie jest jednak wyjaśniony i pozostaje otwarty na interpretację. Katz. Katz to być może najbardziej ikoniczny antagonista z całego serialu. Jest wysoki, szczupły i wygląda jak kot, a wielu uważa go za głównego przeciwnika Chojraka. Pojawia się w kilku odcinkach i ma nawet własny motyw muzyczny. Mówiąc spokojnym brytyjskim akcentem, Katz oddaje się psychopatycznym i sadystycznym działaniom. Występuje w różnych sytuacjach. Od wcielania się w rolę oszusta sprzedającego fałszywe pomysły biznesowe, po stawanie do kulinarnych pojedynków z Muriel. Jego groza bierze się głównie ze złowrogiej i niemal niewzruszonej postawy. Katz potrafi zamieniać ludzi w przedmioty nieożywione lub bez mrugnięcia okiem karmić nimi pająki. Trąbka. Potwór z trąbki jest znany pod wieloma nazwami. To pozaziemska manifestacja starej trąbki Eustachego, która pojawia się w koszmarach Chojraka. Instrument, który Eustachy zdobył, był źle nastrojony i uszkodzony. Nigdy go nie naprawił, a zamiast tego porzucił go w zakurzonym kącie domu. Pewnej nocy, gdy Chojrak spał, trąbka przekształciła się w zdeformowane niebieskie stworzenie z posępną twarzą. Postać wraz ze swoim ikonicznym zdaniem „nie jesteś doskonały” budzi prawdziwy niepokój. W przeciwieństwie do innych antagonistów, którzy grożą Muriel lub Eustachemu, potwór z trąbki skupia się na atakowaniu poczucia własnej wartości i niepewności Chojraka. Duch Księżyca Żniw.
Duch Księżyca Żniw straszy przede wszystkim swoim wyglądem. Ukazuje się jako unosząca się twarz z czarnymi oczami i ustami. Z niewyjaśnionych powodów żąda od Chojraka i jego ludzkich właścicieli, by w ciągu 10 minut zasadzili roślinę. Gdy ci traktują ducha niepoważnie, podnosi temperaturę do ekstremalnych poziomów, topiąc wszystko wokół. Ze względu na swoje unikalne i niepokojące cechy wyglądu, duch Księżyca Żniw bez wątpienia należy do najbardziej przerażających postaci w telewizji skierowanej do dzieci. Ramzes. Ramzes był egipskim faraonem, który po śmierci błąka się po ziemi jako duch. Gdy płyta nagrobna z jego grobowca trafia w ręce Eustachego, duch początkowo próbuje odzyskać ją w spokojny sposób. Jednak Eustachy, kierując się chciwością, odmawia zwrotu, licząc na szybki zarobek poprzez sprzedaż artefaktu. To prowadzi do jednej z najbardziej przerażających scen w serialu. Pomarańczowo-skóry, wychudzony Ramzes sprowadza na rodzinę psa trzy plagi. Plagi te przypominają te, które w biblijnej opowieści Bóg zesłał na lud faraona.